Wybrała się kobietka na dyskotekę. Młoda była, wolna, zgrabna, z buzi całkiem ładna i mimo że nie głupia, to powodzenie miała. Spodobał się jej taki jeden, tańczył nie najgorzej, odzywał się w porę i nie pchał obu rąk pod miniówkę. Jarek telefon dała, nic więcej, bo nie wiedzieć czemu nie kręcił ją romantyczny seks na tyłach odrapanej dyskoteki z majtkami do kolan. Następnego dnia, jakoś tak z wieczora, odebrała telefon. Od niego nawet. I pech chciał, że akurat czasu nie miała, żeby się spotkać, grzecznie odmówiła. I po kilkunastu minutach bezowocnego namawiania wziął Jarek w te słowa uderzył. No chodź, przecież wiem, że wam dupą też się tylko ruchać chce i no, że na trzeźwo to się boicie. I poznała się ona wreszcie na prawdziwym obliczu człowieczka tego szumnie mężczyzną zwanego. Rzekła, no dobra, jestem teraz w domu, sama, przyjedź szybko, to pokażę ci myszkę, ale nic więcej, bo wstydzę się. Całą godzinę tłukł się zapchanym autobusem sieci miejskiej nasz adorator, w głowie mając już po kolei rozpisane wszystkie pozycje. Nawet szarpnął się i wino marki Jabol zakupił. Radosny niczym skowronek zadzwonił do domofonu, bowiem panna w wielkiej płycie pomieszkiwała. Odpowiedział mu wesolutki jak majowy poranek głosik szczęściary. To ty, Jarku? Tak, pewnie odrzekł młodzian. Spierdalaj. Ale miałaś mi myszkę pokazać, jakoś wybąkał Jarek. To słuchaj uważnie. Pi, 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 pi.